Po pogrzebie bliskiej ci osoby wchodzisz do pokoju, w którym mieszkała, może do mieszkania, które było jej własnością, i nagle uderza cię świadomość, że tego człowieka już nie ma. Z czasem zapominasz barwy głosu, z czasem umierają nawet wspomnienia po takiej osobie. I dla żyjących na tym świecie jakby ten człowiek nigdy nie istniał. Witajcie w kolejnym Maceranku, drodzy bracia, siostry i przyjaciele. Dzisiaj chciałbym, abyśmy przyjrzeli się kruchości ludzkiego życia. Biblia uczy nas, że zostaliśmy stworzeni jako niezwykłe istoty. Zostaliśmy wyposażeni we wszelkie umiejętności. To, czym dzisiaj człowiek dysponuje, przy tym, czym dysponował Adam, a później Ewa, to jest tylko ułamek możliwości. Zostaliśmy stworzeni jako istoty żyjące wiecznie. Ziemia, którą nas obdarowano, była piękna. W niczym nie przypominała tej, na której dzisiaj żyjemy, a przypomnijmy, że kiedy zachwycamy się tą ziemią, na której żyjemy, to jest to ziemia po katastrofie. Potop, który przyszedł, a którego nawet naukowcy dzisiaj nie podważają, bo jest nieprawdopodobna ilość dowodów na, na to, żeby miał miejsce. Tamten świat, który zginął w potopie, był nieporównanie piękniejszy, doskonalszy i niezwykły. Jak dzisiaj możemy, jako ludzie, uzurpować sobie prawo do istnienia bez istnienia Boga? Jak można wierzyć, że człowiek pochodzi Po prostu z zupy. Tak, tak to naukowcy mówią. Zupa. Jak można wierzyć, że wybuchło coś, co nie mogło wybuchnąć, bo nie było niczego, co mogłoby wybuchnąć? Jak można wierzyć, że naszym przodkiem była małpa, która była na tyle sprytna, że zeszła z drzewa, a inne te głupsze pozostały na drzewie? I tak mają do dzisiejszego dnia. Jak można uzurpować sobie prawo do dysponowania czymkolwiek, a jednocześnie kwestionować istnienie Stwórcy? Człowiek naprawdę jest bez Boga głupi. Przeraźliwie głupi. Przeraźliwie głupi. Czym jesteśmy? Biblia mówi, że jesteśmy tylko gliną i prochem. Ktoś kiedyś spróbował policzyć wartość człowieka, wartość tego, z czego zbudowany jest człowiek, i ponieważ było to działanie sprzed około trzydziestu lat, to wyszło, że człowiek jest wart niespełna dolara. Tyle są warte minerały, pierwiastki, z których jesteśmy zbudowani, woda, przede wszystkim woda. Co z nas pozostanie? Dokładnie to samo. To, z czego zostaliśmy zrobieni. Proch, woda. Rozpadniemy się i nikt nas nie wspomni. Czy to jest naszym przeznaczeniem? Czy właśnie takie jest przeznaczenie człowieka i czy w ogóle, jeśli Boga nie ma, możemy mówić o przeznaczeniu człowieka? Bo przecież jeśli Boga nie ma, to wszystko, co dzieje się wokół nas, to jest tylko przypadkowe. No ale tu mamy kolejne kłopoty. Skąd pojęcie dobra i zła? Skąd świadomość, że istnieje coś więcej niż tylko to, czego możemy dotknąć naszymi zmysłami? Nie, nie tym jednak chcę się zajmować, ale chcę zadać pytanie, jeżeli żyjesz bez Boga, to dokąd zmierzasz? A jeśli powiesz, że zmierzasz po prostu do piachu, jak mówią niektórzy, to pytam się, po co żyjesz? Jaki sens ma twoje życie?
Po co każdego dnia wstajesz? Po co się ubierasz? Po co jesz śniadanie? Po co wybierasz się do pracy? Przecież wszystkie te czynności zmierzają do tego, że kupisz sobie kolejną koszulę, kolejne spodnie, kolejny samochód, może wybudujesz sobie dom. Ale przyjdzie czas, kiedy to wszystko zostawisz. Nic nie pozostanie dla ciebie. To po co to wszystko robisz? Jaki jest sens twojego życia? Jakże wielu ludzi, którzy zaczynają się zastanawiać nad sensem swojego życia, nie wierząc, że Bóg istnieje, popełniają samobójstwo. Nie są w stanie pogodzić się z bezsensem swojego istnienia. Wielu innych sięga po używki, narkotyki, alkohol, dopalacze. Nie jesteśmy w stanie zmierzyć się z prawdą, która jest kłamstwem tak naprawdę, że Boga nie ma, a nasze życie jest kompletnie pozbawione sensu. Zacząłem od opisania przeżycia, które zawsze towarzyszy ludziom, którzy właśnie pochowali kogoś bliskiego. Pierwsze chwile, pierwsze dni są właściwie nie do opisania, ponieważ człowiek nie wie, jak ma żyć. Nagle zderzył się z rzeczywistością, którą gdzieś tam przeczuwał, której się nawet spodziewał. Ale co innego przeczuwać, spodziewać się, a co innego dotknąć jej. Nie ma już kogoś bliskiego, nie ma męża, nie ma żony, nie ma dziecka, nie ma siostry, nie ma brata, nie ma przyjaciela, przyjaciółki. Nie ma. Nie dlatego, że wyszła na chwilę, nie dlatego, że wyszedł załatwić swoje sprawy, ale nie ma, ponieważ leży pod grubą warstwą ziemi. Nie ma, już nie będzie. Nigdy. Człowiek musi zmierzyć się z prawdą o tym, że umiera, że każdy dzień przybliża nas do śmierci. Jedni żyją bardzo krótko, inni żyją bardzo długo.
Ważna też jest jakość życia, ważne, jak przeżywamy swoje życie, bo jeśli przeżywamy je w spokoju, w odpocznieniu, w radości, świadomi tego, co nadejdzie i świadomi tego, co będzie później, to zaiste jest to zupełnie inne życie, jak życie ludzi, którzy przez całe swoje życie, długie czy krótkie, robią tylko jedną rzecz: uciekają od rzeczywistości. Uciekają. Uciekają tak długo, aż śmierć w końcu ich dopada. Jak żyjesz? Jak ty żyjesz? Czy Chrystus jest treścią twojego życia? Czy zdajecie sobie sprawę, że bez Chrystusa nasze życie jest naprawdę bez sensu? Czy zdajecie sobie sprawę, że nasze życie bez Jego Ducha Świętego, który wypełnia tych, którzy uwierzyli Jezusowi, jest tylko bólem i cierpieniem, które można załagodzić pieniędzmi, władzą, możliwe, że jakimiś używkami. Dlatego ludzie zatracają się. Dlatego niszczą swoje życie, niszczą życie swoich rodzin. Bo kiedy zaczyna do nich docierać, że młodość już przeminęła, kiedy zaczyna docierać, że zaczęła się starość, to zaczyna się przerażenie. Dlaczego nie chcemy jednać się z Bogiem? Twierdzenie, że Boga nie ma niczego tak naprawdę, ani nie wyjaśnia, ani niczego nie usprawiedliwia. Dlatego, że powiedzenie, iż Boga nie ma, a nawet wiara w to, że Boga nie ma, jest wiarą bez jakiegokolwiek dowodu. A przecież dowodów się domagamy wtedy, kiedy chcemy uwierzyć w Boga. Mówimy, dajcie dowód. To daj mi dowód, że Boga nie ma. Nie ma takiego dowodu. Powiem więcej. Zdecydowanie więcej poszlak świadczy o tym, że Bóg istnieje. Nie ma żadnej poszlaki na to, że Bóg nie istnieje. Dlaczego więc nie chcesz pojednać się z Bogiem? Co stoi na przeszkodzie? To jest przedziwne, co powiem, ale o tym mówi Chrystus. A mianowicie ludzie nie chcą zrezygnować z tego życia, jakim żyją. Dlatego, że wierzą, że to jest jedyne życie. Jak mogą zrezygnować z rozpasanego seksu? Jak mogą zrezygnować z władzy? Jak mogą zrezygnować z gromadzenia pieniędzy? Z wielu, wielu innych rzeczy, kiedy tylko parę lat im zostało. Ale Jezus powiedział, że jeśli ktoś zrezygnuje ze swojego życia dla Niego, to zyska prawdziwe życie. Życie, które On tylko może dać. Życie, które jest Jego życiem. A to jest życie wieczne. Bez Boga nasze życie jest pełne smutku, pełne cierpienia, pełne pytań, bez jakichkolwiek odpowiedzi. Bez Boga nie chce się żyć. Bez Boga człowiek staje się bezwzględny, bo aby przeżyć jeden dzień, jest w stanie zamordować za kromkę chleba. Jest w stanie zabić niewinnych ludzi, byleby przeżyć jeden dzień dłużej. Ale mam dla takich ludzi złą wiadomość. Księga Objawienia, ostatnia księga Biblii uczy nas, i to w trzech przypadkach aż, że przyjdzie taki czas, kiedy ludzie, kiedy ludzkość będzie cierpiała niesamowite prześladowania, kiedy ludzie będą w niesamowity sposób cierpieć, a nawet będą prosić o śmierć, szukać będą śmierci. Ale w żadnym z tych wypadków nie będą chcieli się nawrócić do Boga. Posłuchaj, człowieku, jeżeli słuchasz tego, jak twarde musi być ludzkie serce, żeby nie chcieć zwrócić się ku Bogu. Jak ono jest twarde, o tym mówi chociażby księga proroka Ezechiela, kiedy powiada on, że ludzie mają kamienne serca. Kamienne serce nie odpowie. Kamienne serce nie da się ukształtować. Kamienne serce nawet nie bije. Tak stwardniało, że jedynie istnieje. A Bóg mówi w swojej łasce: ja wam zabiorę te twarde serca. Ja wam zabiorę te, te kamienne serca. Ja to wezmę. A w to miejsce dam wam serca mięsiste. W to miejsce dam wam serca, które będą odpowiadały na moje wołanie. Serca, które będę mógł kształtować swoim własnym słowem. Serca, które będą posłuszne i oddane. Nie musisz mieć kamiennego serca. Nie musisz mieć serca tak twardego, że niczego już nie czujesz. Zawołaj do Boga. Otwórz swoje serce dla Boga. Nie chodzi o to, czy wierzysz. Chodzi o to, czy podejmujesz decyzję. Decyzja jest aktem wiary. Nie to, co czujesz. Nigdy nie opierajmy się na uczuciach. Uczucia są zwodnicze. Uczucia nas oszukują. Uczucia prowadzą nas na manowce wiary, bo wiara nigdy, nigdy nie jest uczuciem. Wiara jest decyzją. Jeżeli słuchasz dzisiaj tego słowa, to znaczy, że Bóg w swojej łasce zechciał do ciebie mówić. A jeśli Bóg zechciał do ciebie mówić, to to oznacza z kolei, że okazuje ci łaskę i mówi: przyjdź do mnie. Co odpowiesz? Co odpowiesz, przyjacielu? Czy przyjdziesz do Chrystusa? Jakie masz argumenty, żeby nie przyjść do Chrystusa? Jakie masz argumenty, żeby nie przyjść do Chrystusa? Ja ci gwarantuję, że nie znajdujesz żadnych. Możesz na siłę tworzyć jakieś swoje własne scenariusze. Możesz nawet próbować w nie wierzyć. Ale ty wiesz, że sam siebie oszukujesz. Bóg dzisiaj mówi do ciebie. Bóg dzisiaj zachęca cię, abyś skłonił się ku Niemu, abyś powierzył Mu swoje życie. Co cię powstrzymuje? Przypomnę, Pan Jezus powiedział, że jeśli ktoś zrezygnuje ze swojego życia dla Niego właśnie, to On wtedy da swoje życie temu człowiekowi, nowe życie. Słuchaj, co mówi Zbawiciel. Jeżeli zrezygnujesz, co to oznacza? To oznacza, że ty decydujesz. On sprawia, że słyszysz. On sprawia, że dochodzi ciebie Jego głos. Ale to ty podejmujesz decyzję. Jeśli nie podejmiesz właściwej decyzji, jeśli nie pójdziesz za Chrystusem, to przyjdzie taki czas, kiedy zakopią trumnę z twoim ciałem, a może urnę z twoimi prochami. Posadzą parę kwiatków i każdego roku coraz mniej ludzi będzie przychodziło na twój grób. Minie trochę czasu i wykopią te resztki, które zostaną, bo nikt już nie opłaci tego grobu i wyrzucą, jak gnój.
Zniknie twoje nazwisko z nagrobka, być może zdjęcie. Już nikt nigdy nie wezwie twojego imienia. Już nikt nigdy nie pochyli się nad twoim życiem. Czy taką przyszłość wybierasz? Czy to jest twoja przyszłość? Bo może być zupełnie inaczej. Z Jezusem, w Jezusie i przez Jezusa. Amen.